Siemano, tutaj Mistrzu Domin i to jest mój pierwszy odcinek z Minecrafta. Oczywiście. Dobra, tworzymy nowy świat, oczywiście. Jak to idzie? Nazwa świata. Co mogę wpisać? Przygody. Niech będą. Jak ja to wpisałem? Kurde mocz. Przygody, czyli mniej więcej opcji świata, co tutaj jest. Dobra, gotowe, stwórz nowy świat. Wiecie, mój pierwszy odcinek, nie? Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. No i co? Oglądajcie. Zobaczymy, tylko nam się świat wygenerować musiło. Mam nadzieję, że będzie coś epickiego. Ale dobra, co tam da? O, już słyszałem psy. Tak. Psy są, jedzenie jest, więc zaczynamy. Oczywiście odcięcia drewna. Niech będzie. Oj, coś się ścięło. Dobra. 30 FPS nieźle. 4. 5. 6. Gdzie? Święta teraz, czas odpoczynku. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Nie będziecie mieli, wyłączymy to. Nie będziecie mieli co robić. Więc polecam siebie. Możecie mnie oglądać. Nawet zachęcam wręcz. Stawiamy crafting. Zbieram trochę kamienia. Dziwnie chodzi po śniegu. Dobra, zbieramy. Ulepszymy przedmioty. No, ale wy już to pewnie wiecie, co gracie w Minecrafta, więc nie wam co tłumaczyć. Zobaczymy. No i nie fajnie plaża. Dobra, zagramy i w to. Co tam? Dobra, tyle powinno starczyć. Co za głupie psy. No, piecyk. Kilo zrobimy na pewno. Miecz. A łopaty nie będziemy robić. Na razie. I co? No to tyle gramy. Tego. Krówkę zabijemy. Dawaj mięso. Dawaj mięso. Dobrze, dzięki. Panie, dawaj mięso.
Co się gapisz? Ale dobrze podskoczyła. Tak jak trza. Dobra. Co możemy zrobić? Nie wiem, tak mój pierwszy odcinek mówię i... Nie. Ogólnie to odcinek prób i błędów, jak to się mówi. Zobaczymy, będzie wam się podobało, będę nagrywał dalej, nie, to zmienimy temat po prostu. Nie ma co toczyć tego samego tematu. Gramy na Faithfulu Minecraft 1.6.2. Jedziemy z koksem. 10. O, fajnie. Może będę jakieś żelazo czy coś w tym stylu. Jest węgiel. Aj, żelazo. Tak jak trzeba. O, level się nabijemy. Dobra. Zrobię teraz króciutkie cięcie i zaraz do was wracam. Jestem już z powrotem. Wszystko się dobrze nagrywa. Coś włączyłem. Dobra, działa. Ciemno jak w dupie murzyna. Ale dobra. Zbieramy trochę surowców. Tyle co tutaj będzie, bo nie myślę, że tu będzie dużo, ale zawsze coś, zawsze ktoś, oj tam, oj tam. Nie wiem, jak to leciało w piosence. Nie wiem. Nie wiem, co zrobimy. Co to będzie za seria. Jaka to będzie seria. Czy będziecie chcieli to oglądać, czy nie. Zrobimy trochę pochodni. I ogólnie o. Co o tej serii to wyjdzie, jak to się mówi, w praniu. Co będziemy robić, ale myślę, że mi pomożecie. Nagramy fajną serię. I ogólnie będzie fajnie. Ja się będę cieszył, wy się będziecie cieszycie. Będziecie się cieszyć, sorry. No i... Ale głośno. Zaraz ciszę trochę. I ogólnie wstawimy go dzisiaj. Mi się... O nie! Ja chciałem powiedzieć, jak mi się uda. No dobra, nie udało się. Co tutaj mamy? Uuu, fajne jaskinie.
O nie! Pan w zielonej koszuli. Odejdź mi stąd. Może przyjdę tu kiedy indziej? Albo nie, no. Teraz... O, fajnie. A teraz znajdę diamenty. Co by tu zrobić? No, nawet niezły się świat Nie! Co to? Słyszycie to? Czyli tylko ja to słyszę? Co to jest? What the fuck, man? Szkielet. Tylko... Aha. Fajnie. Zawsze o tym marzyłem. Nie! Nie, jeszcze ten pedał. Odejdź stąd! Nie lubię cię. Dobrze, spal się. Fajnie. Nic mi nie dał, ale fajnie, że się spalił. Nie lubię takich gości. O nie. No też wybuch. Ja nie lubię tych ludzi. Tak działają na nerwy. Mam jeszcze jedną konie. O, zombie. Tego to można bić. Dobra, idę coś zabrać, bo nic nie mam tam. Idę po jedzenie i dopiero tu przyjdę ze wszystkim, jak już będę miał wszystko załatwione, bo tu... O nie! A, one stamtąd spadają. Tacy? Tak, w wodzie są możesz wybuchać. No nie. A, odejdź! A, what the fuck? Ile ich tutaj jest? O. No nie wiedziałem nawet o tym. Creeper w lawie nie może się spalić. Znaczy wybuchnąć, spalić. Co ja gadam. Creeper w lawie nie może się spalić. Oto mistrzu Domin. Dobra. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale tak myślę z pół godziny. Nie no, za długo będzie trochę. Nie. Nie. Jak ja tam wejdę? Denerwująca muzyka. Co to jest? What the fuck? Jak on tam jest? Jak on się tam znalazł? O, dobrze, spadnij. Tak, spadnij.
Dobra. Zabiłem jednego, wygrałem drugiego. Jak tam wejść? Czy ta przygnębiająca muzyka? To jest najbardziej denerwujące w Minecrafcie. Denerwująca muzyka. Jak to zrobić? What the fuck, man? This is shit. Yes. A, pochodnia. Teraz sobie to no. O, mój kolega. Mam trochę kobla. I co niby chcę zrobić? Jak tak, to tak. Da, man, fucking shit. Co ja robię? To zabierzemy. Coś zjemy. Dobra, i możemy iść. A, musimy pochodnie zrobić. Chyba tyle powinno starczyć. Całego węgla nie zużyję, trochę tylko. Dobra. Tyle powinno starczyć. Wracaj tu, węgliku, ty. O, żeż ty, szatanie. Miota nim jak szatan. Więc z ziemniakami niepotrzebne akurat, ale... Co tutaj jest? Tutaj jest lawa, czyli tam nie byłem. Ale mogę to zaraz... Co tutaj jest? O. Widzę zombiaków. Czyli... A tak, o, zaraz mi się skoczy. Pająk. Atak! Atak! Atak, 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 atak. O, co to jest? What the fuck? Nigdy go nie spotkałem w jaskini. Nie! Wstawaj, co to jest? Nie, tu tych potworów palonych. Nie możemy przepalić mojego żelaza. Dobra. Nic się nie stało, chłopaki, gramy dalej. Dobra. Jedziemy z koksem. Chodź tu, pajączku. Dawaj, chcę mieć łuk. Ej, co jest?
Nic się nie wyświetla. Myślałem, że... O kurde, ale skomplikowane. Pewnie się zgubię, ale... Wiecie. Nie wiem, co zrobię, jak się zgubię, ale... Zawsze gdzieś wyjdę. Dobrze, mam Rei's Minimap. A, mogę sobie zaznaczyć wyjście. Co ja zrobię? Dobra, mniejsza z tym. Don't worry, be happy. Węgiel zawsze przydatny. Trochę levelu się wbije. A, już myślę o enchancie, ale to będzie niedobrze. Dobrze. Zobaczymy. Będziecie oglądać, nie będziecie? Cieszyłbym się, jakbym miał ile? Sporą. Znaczy nie sporą. Nie musi mieć dużą oglądalność, ale żeby była jakaś motywacja zawsze. Bez motywacji to mi się nie będzie bardzo chciało nagrywać, ale... No nie! Spieprzaj mi. Odejdź z morza nieczysta. Se kciuka urwę i co? Gdzie jestem? Kurwa, zostawię tylko tu 10 tysięcy pochodni. Przecież ja tędy wyszłem. A, czyli zagadka się rozwiązała. No, czyli tam już nie wiem, co szukać. Tutaj tego. Jeśli gramy Faithful Texture Pack. Dla mnie jest to najlepszy texture pack. O nie! I te gówniane odgłosy zombie. Tylko nie mogą przygnębić ludzi. I zombiaków. O, fajnie. No, tutaj jaki... Co to jest? Odejdź stąd, nawet nie wiem, kto to jest. Jak on się nazywa. Możecie napisać w komentarzu, bo nie bardzo jestem pewny. Dawno nie grałem. Nie wiem, co to za gość. Jak on się nazywa, czy to nazwę, nie wiem. Możecie napisać, tutaj jest, co on robi. Tam. Takie rzeczy. Takie pierdółki. No, jeśli chcecie następny odcinek, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie, zasubskrybujcie mój kanał. Będę bardzo wdzięczny. Będę więcej nagrywał. Nie wiem, ile w tygodniu, ale pewnie ze 2 razy w tygodniu powinno być. Chyba że nikt nie będzie oglądał to. O nie, coś się stanie zaraz. Nie! Kurde. O, fajnie, żelazo. Nie wiem, gdzie jestem.
Dobra. O, znowu żelazo, fajnie. Trochę uzbieramy może na seta całego. To będzie to na pewno. Pyk. Co to kurde jest? Gdzie jestem? Motherfucker? What the fuck, man? Kurde. O, znowu żelazo. Pochodnie mi się kończą. Dziękuję bardzo. Chyba zaraz zrobię metalowy kilof, żeby szybciej kopać, bo powoli mnie nudzi chodzenie po tym cave'ie. Chyba kopnę w dół, żeby znaleźć diaksy. O, metal. Szkoda, że nie mam X-raya. Przydałby mi się. Ale to nie jest seria Minecraft na modach. Dlategoż nie będziemy grali na żadnych modach. No oprócz minimapki. To jest minimapa, ale to jest taki, powiedzmy, to powinien być dodatek do tej gry. W 1.7.5 na przykład, albo w 1.7.6 już powinno być. To było bardzo przydatne. Każdy by to chciał mieć. Ale żeby mieć, trzeba zgrać moda. O, cały czas 30 FPS-ów coś. Zresztą będziecie to widzieć. Te żółte liczby. O nie! O, sporo mam żelaza już. Dobra. Idziemy dalej z koksem. Pyk, pyk. Co to? No jak ja nienawidzę żwiru, gravelu, czy jak to tam woli. Najgłupszy wynalazek w tej grze. Żwir, którym można się zabić, kopiąc w górę, tak samo jak lawą kopiąc w dół. Tego to jest niepotrzebne. Nie wiem. Ja tego osobiście nie lubię. Dla mnie mogłoby tego nie być. Co to jest za zombie? Taka dziwna tekstura węgla taka. No nie. Zwalaj. Zamknij ryja. Cicho. Nie, nie posłucha się, skubany. Oj, synu, synu.
Dobra, zjemy trochę schabu. Pork chopów. Nie wiem, czemu mam język polski. Będę musiał to zmienić. Dziwnie się gra. Ale... O nie! O! Żelazo to jest to, o czym marzyłem. Mogę mieć dostęp na gwiazdkę. A właśnie, a propos wesołych świąt. Jakich wesołych świąt? Co ja gadam? A propos świąt. Życzę wam wesołych. Znaczy, to będę spóźniony z życzeniami. Wesołych świąt. Szczęśliwego nowego roku. Możecie napisać w komentarzach, co dostaliście na prezent. O ile dostaliście coś. Ja wam... Nie wiem, czy wam powiedzieć, dostałem mikrofon. Więc dlatego nagrywam teraz, bo mam mikrofon. Bez komentarzy było głupio. Widziałem niektóre filmy ludzi i nie fajnie było oglądać bez komentarza. Dlatego, a już wiem. Dlatego zacząłem nagrywać. Nie wiem, będzie wam się podobać fajnie, nie, no to nie wiem, spróbuję z innej gry może. Zobaczymy, jak to będzie. Czas pokaże. Co będzie dalej. Czy będzie fajnie, będzie głupio. O, żelazo. Jak będzie, nie wiem, zaraz pewnie będę kończył. Znaczy nie wiem. On jest dobry cave. Nie no, wyjdę z tego cave'a i wtedy skończę. Chyba już wszędzie byłem, tylko teraz będzie problem, jak stąd wyjść. Już jest dzień jest, to dobrze. Właśnie, potrzebuję owcy. Terrorystki najlepiej. Z terrorystki najwięcej wełny wypada, tylko mam problem. Ciężko owcę terrorystkę znaleźć. Dobrze się chowaje terroryst. Kurde. Zobaczymy. No nie, zamknij się, synu. Ty też, synu, się zamknij. No, mam katar. Jak zwykle. Ale nic na to nie poradzę. Może lubię mieć katar, no, nie no, dobra, nie lubię, ale coś w tym jest. Co? Chyba tu już kiedyś byłem. Mi się tak zdaje. Tylko nie wiem, co ja tutaj robiłem. Na pewno tutaj byłem. Tylko co ja tu robiłem? Węgiel. Nie no, węgla mam już dużo. Chyba zaraz. Dobra, już będę wychodził stąd, bo denerwuje mnie chodzenie ciągle w kółko, w kółko. Muszę znaleźć jakąś wodę.
I eps, eps, eps. Kto w piosence? I. O, skąd ty się tu wziąłeś, kolego? Miecz mój! Dobra. A, możecie mi podpowiedzieć, co się robi z tego oko pająka? Bo nie jestem pewny. Nigdy tego nie używałem. Nie jestem bardzo dobry w Minecrafta. Znaczy, w sensie nie znam wszystkich itemów. Można je zjeść? O nie! Myślałem, że można. No dobra. O, już jestem zdrowy. No, czyli można powiedzieć, że się opłacało. Dobra. O, siema. Jak on się tu zrespił? O, będzie wędka. Będą ryby łowione. Dobra, teraz jakoś stąd wyjść. Ja, co ty tam robisz? O nie! A, spieprzamy. Aha, ratunku. Jak stąd wyjść? Nie będę kopał nad sobą chyba. Tam jest jakieś wyjście, zobaczymy, co tam jest. Jak stąd wyjść? Motherfucker. Jak ja tu weszłem w ogóle? Będę musiał chyba filmik... Nie, teraz nie mogę. Będzie problem. Jak stąd wyjść, fuckerzy? Kurczę. Dobra, już wiem, jak stąd wyjść. Przypomniałem sobie, jak walczyłem ze zombiakiem. Tam, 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 tam. Pościnam się trochę gravelu, bo się przyda. Nie no, żartuję, gravel się nigdy nie przydaje do niczego. Gravel jest po prostu do dupy. Ogólnie. Kurde. Muszę użyć tego. A fajnie nawet wygląda tutaj na tej jakiej modyfikacji. Co ja gadam? Nie wiem. Uuu, co to? Jakby pociąg.
Tylko jakiś głupi ten pociąg, bo chyba deszcz pada. O nie. O, owce terrorystki! Counter-terrorist attack! Bu, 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 bu. No, dawaj krowo i żarcie. Ty też, ty też. Zrobię sobie, ja nie wiem co z tych krów, ale... Dawaj, żarcie. Jak ja nienawidzę deszczu. Dobrze, dzięki. O, ile mam? No nie. Owco, terrorystko, chodź no tu, o. A ta to terroryst jest dopiero. Nie wiem, co jeszcze zrobić. Nie wiem, w którym kierunku nawet pójść. Nie wiem, możecie napisać, w którym sądzicie, nie? Bo ja nie jestem pewny, ale chyba na razie tu zostanę. Pozabijam te wszystkie gówna. Dobra. No i tak wam powiem. Zabiję jeszcze tę jedną tą świnię. Mam. I chyba teraz... O, głodny jestem. Zakończę ten odcinek. Wiecie, zostawcie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie również zasubskrybować mój kanał. I wiecie, twórzmy, jak to się mówi, twórzmy armię po prostu. Ogólnie będą jeszcze inne gry, ale to zobaczymy. No i dobra. Tu był Mistrz Domin. Na razie, bez odbioru.